Hejka słodziaki, a dzisiaj moviestarplanet2, czyli kolejna część na moim kanale. Wcześniejszą macie tutaj, także zapraszam. Fryzura muffinki poczeka do kolejnego odcinka, także cierpliwości. Ale dzisiaj otworzę kolejne prezenty, jakie od Was dostałam. Jestem naprawdę, naprawdę wdzięczna za wszystkie. Jesteście przekochani, że mi je wysyłacie. Także 100 razy Wam dziękuję. Oczywiście nazwy osób, które mi wysłały prezenty, pojawią się na odcinku. Również jedna osoba dostanie grafa. Zobaczymy, czy dzisiaj również ktoś mnie pozna, albo weźmie mnie za podróbkę. To było przykre. Ale najpierw, jeśli jakiś zabłąkany celebryta mnie jeszcze nie subskrybuje, ma teraz czas nadrobić. Kilka osób wysłało mi informację, że jest magazyn moviestarplanet dostępny do kupienia. Dlatego jeśli chcecie, żebym pokazała go na odcinku, koniecznie teraz napiszcie w komentarzu magazyn MSP. Na 5000 łapek w górę nagrywam kolejny odcinek, w którym będę już miała fryzurkę mojej muffinki z moviestarplanet. Także pamiętajcie o kciuku w górę. A my zaczynamy nasze gwiazdorskie wyczyny.
Odpalamy!
Wow, ile bonusów! Starałam się logować codziennie, jak nie zawsze mi to wychodziło, ponieważ mam z tego monety. Ile autografów! Ojeju, dziękuję. I kolejny level wbiłam! Dzięki wam! Całuski! Ok. Napiszcie mi teraz koniecznie, na jakim levelu wy jesteście w moviestarplanet2.
O, hejka Marcelina. No więc tak, w sumie odcinek zaczniemy od pójścia na odludzie, czyli na przykład tutaj.
Tu będziemy się zajmować Okej, otwórzmy wszystkie prezenty urodzinowe, które od Was dostałam.
prezentami.
Co prawda to już było jakiś czas temu, ale specjalnie trzymałam je na ten odcinek. Okej, pierwsze, co my tutaj mamy? Kspetia. O, Kspetia była podobno chyba na ostatnim odcinku, z tego co kojarzę. Dodamy Kspetię, patrz jakie to jest ładne, ja bym chciała to mieć w prawdziwym życiu. Dobra, Kspetia, trzymaj. Zostałaś moim znajomym. Otwieramy od Oliwki. Może będziemy losować, bo ich trochę jest. Ojeju, ale urocze. Ej, naprawdę, dziękuję. Zobaczmy, o mateczko, Ziwa Diwa. <gasps> Popatrz, jakie włosy.
Tęczowe.
Tęczowe. Vanessa.
Parasol. Ej, gdzie są te parasole później? Tak samo jak ten jednorożec. Nie mogłam znaleźć.
Że w domku.
Może. Pójdziemy poszukać. Gwiazda. Wow, ale to ładne.
Miska.
Oj, ej, to pewnie tak jak jednorożec. On musi być tam, gdzie jednorożec. Łukasz, znajdźmy jednorożca.
To był Pokémon.
No, Zuzia.
Okulary. Do czytania będę miała. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie, Zuzia. Julia. Dla muffinki od Julii. O, jakie śliczne. Leginsy Jula?
pudrowo-różowe.
Dziękuję, Jula. Bardzo słodko z twojej strony. Jesteś przekochana.
Okej, lecimy dalej. Gwiazdeczka.
Wow! Czemu ja wszystkie rzeczy, które mi wysyłacie, chcę mieć w prawdziwym życiu, bo one są tak piękne. Pianka. O, Taminka. O, dziękuję. Zaraz wszystko poprzymierzamy i potworzymy looki. Jaka piękna gumka do włosów. Ja zawsze na nią mówiłam frotka. Dajcie mi znać, jak wy na nią mówicie. Scrunchie czy coś innego. Ja zawsze mówiłam frotka.
Alisonka.
Wow, jakie piękne fale. Jasne, że mi się podobają. Dziękuję.
Adi! Ło, klasa! No nieziemskie, ale będę wymiatać w tych kolczykach. Jaka kokardka! Mam podobne w prawdziwym życiu. Dziękuję. Znowu pianka. O, widzisz ile fryzur? Czy wam się nie podoba fryzura mojej muffinki? Coś mi chcecie tutaj zasugerować?
Tam pisało bardzo cię lubię.
Jeju, ej, powiem wam, to była jak taka piżamka, ale taka przeurocza, z którą bym chęcią chodziła.
Z którą byś chęcią chodziła?
W której bym z chęcią chodziła. Emily Bedili, ej, pozdrawiam cię i życzę miłego dnia wzajemnie, Emily. Wow, jaka piękna. Oj, coś mi się wydaje, Łukasz, że musisz mnie wziąć na zakupy po tym odcinku.
Ej, ja już muszę lecieć.
Ej, to wygląda jak strój wróżki. Oliwka. A to normalnie pani wiosna. Lena. Dla muffinki. Ło, to jest brokatowy cień. Ja nie wiedziałam, że można dać brokatowy cień. Całuski, Lena. Janek. No dobra, stworzymy chyba panią wiosnę. No chyba chcecie, żebym zmieniła fryzurę muffinki. Coś mi się tak wydaje. Sanah PS. Dla najlepszej youtuberki na świecie. Całuski, Sanah. Dziękuję. Mam taką w prawdziwym życiu. Śliczna. Uuu, Kitek, tobie by się spodobały.
Fajne okulary.
Może Kitek też załóż sobie MovieStarPlanet. I love you. I love you too. Widzisz? To jest chyba tło. Ej, a może ten jednorożec to było tło?
Może.
Ładne, zobaczymy. Przepiękne! To ma kwiatki we włosach albo motylki. Nie, to są motylki. Ojejciu.
Prezenty się nie kończą.
Nie kończą. O, unicorn, który podarowałam ci w poprzednim odcinku, to naklejka do artbooków. Tak jak właśnie myślałam przed chwilą. Piękne włosy. Dziękuję za informację. Zaraz stworzymy sobie taki artbook. Francesca. <laughs> Ale śmieszne. Kitek tobie by się spodobało. Uuu, elegancko. Normalnie na rozmowę o pracę, której nie mam. Więc w sumie się przyda. Różowy cień do powiek. Od razu go sobie założę. Jak tylko skończymy rozpakowywać. Vanessa. Kocyk.
Dywanik.
Może to też się da do artbooków używać? Albo nie, do domu, faktycznie.
Albo do domku. Do domku.
Wszystkiego najlepszego, dziękuję. Ulala. Ło, to też sobie od razu użyję. Ojej, to jest taka minifinka, ale w wersji krótkiej. Taką może sobie zrobię na kolejnym odcinku, co wy na to? Specja, Specja mi wysłałaś tak wiele prezentów, dziękuję ci bardzo. Kochana jesteś. Emily Bidili też kojarzę z ostatniego odcinka. Mam nadzieję, że się spodoba i zobaczysz. O, dziękuję. Kocham, jeszcze bardziej lubię tulipany, ale wszystkie kwiatki są przepiękne, dziękuję. Od Kitka też dostałam na urodziny kwiatki. Ło, piękne ogrodniczki. Ło, jaki piękny. Dobra, szybko chodźmy teraz stworzyć kilka looków z tymi prezentami, za które serdecznie Wam dziękuję. Od czego by tu zacząć? Ja zacznę od makijażu, ponieważ dostałam od Was kilka nowych fryzur, ale póki co sądzę, że nasza muffinka nie powinna zmieniać fryzury. Nie wiem, jak myślicie, ale dostałam przepiękne cienie do powiek. Obydwa są boskie. W prawdziwym życiu nie mogłabym się zdecydować na któryś z nich, bo obydwa naprawdę są rewelacyjne. Ale dla mojej muffinki w MovieStarPlanet dam różowy. Natomiast ciuszki... O, co ja takiego od Was tutaj dostałam? Popatrz, jaki kotek, to mi się nie wyświetliło. To było jedno z tych, co się nie wyświetliło. Dziękuję bardzo za kotka. Zostaniesz z kotkiem i zmienisz ten naszyjnik. Taki jeszcze kotek mi się nie wyświetlił. Kwiatki.
Przepiękna bluzeczka, takie kwiatki. Dobra, stwórzmy jakiś look. Rozbierzemy cię z tego wszystkiego, żeby nam było łatwiej. I zaczniemy od tego. Od szybciutko cienia do powiek. Sukienek, ojejciu, tak ciężki wybór. I jeszcze to ci dam. <laughs> Taki trochę hipster wyszedł, no nie? Gumę do żucia też dostałam. Dobra, dzisiaj będziesz hipsterką, Muffina. Tą torebkę, te buciki. Zresztą nie, te może. Wszystkie są piękne. Sukienek, to, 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 to. Ej, może to? Co ty na to?
Spoko.
Okej, stwórz look! I zobaczymy, czy mamy jakieś nowe tło. Na tym tle zrobimy jeszcze jakąś pozę. Z różą! To jest to, co dostałam! Klik! Nazwę to festiwalowy look. Zobacz! I mój look prezentuje się tak. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Koniecznie zostawcie serduszko. A my szybko polecimy do mojego domku i zobaczymy, co tam nowego na nas czeka. I w naszym domku, czy to może mi zniknąć stąd? Jeśli wiecie, czy to da się jakoś zlikwidować, to mi napiszcie, bo mi troszeczkę zmniejsza się pole widzenia. O, ten dywanik weźmiemy nowy, bo jest przepiękny. Tutaj jest ten zajączek, ojeju! Dziękuję. Zajączka też weźmiemy, na łóżeczko go położymy. Ale on jest uroczy, kitek mamy zająca. Nie, nie da się.
Chowam się.
Nie da się na łóżeczko. No nie da. No to dajmy go obok łóżeczka, w razie czego sobie skoczę, jak nikt nie będzie patrzył. Taki piękny fotel. Będzie jeszcze jeden dla kitka. W odwiedzinach będzie przychodził. Chodźmy teraz do miasta, zobaczymy, czy ktoś mnie rozpozna tym razem. Da ktoś grafa, proszę. No dobra, ja ci dam. Trzymaj. Jasne. Okej, czy ktoś mnie tu rozpozna?
Chcesz zobaczyć, czy jesteś gwiazdą?
No. Nie, nikt mnie tu nie kojarzy. No tak, bo zmieniłam trochę ciuchy, jestem teraz bardziej incognito. No nic, idziemy na plażę.
Jakie wymiany, graf za graf.
Jaki kotek, patrz, powinieneś też tak wyglądać, kitek w tej grze.
Tak, oczywiście.
No, ktoś się wita, hej, hej!
O, proszę bardzo, wróciłam tutaj na chwilę do centrum, a tu takie rzeczy się dzieją. Kolega, proszę bardzo, szuka dziewczyny. Ale sorry, ja już mam kitka. Ale powodzenia w poszukiwaniu. A ja otwieram dalej prezenty w międzyczasie.
Jaka suknia! A te motylki są tak piękne i wiosenne! Aż jej muszę szybko podziękować. Otrzymałam jeszcze holo sukienkę i ten piękny sweterek, który tak strasznie chcę mieć w prawdziwym życiu. Oho, Kitek, no nie wierzę, chyba właśnie ktoś mnie poznał.
Lepiej późno niż wcale, no nie? Dobra, tak szybko napiszę im, co my tutaj robimy. Nagrywam odcinek. Pozdrowienia dla YouTube'a, no dobra, no przekazuję.
Kocham Cię oglądać. O, jakie to jest urocze. Całuski. Czy naprawdę nagrywam odcinek? No, jeśli włączyłam kamerę, Ej, mega się cieszę, że chociaż pod koniec się kogoś udało znaleźć.
to tak. Bo już myślałam, że zostanę incognito. Nawet w stroju hipsterskim mnie znaleźliście.
To dajcie jej suba i łapkę w górę. O, 100 całusów.
O mateczku, ile was się tutaj zebrało. O, to ma sukienkę jak Bella z Pięknej Bestii. Napiszcie mi koniecznie, jaka jest wasza ulubiona bajka Disneya, bo moja to właśnie Piękna i Bestia. Dobra, zrobimy teraz wywiad. Kogo jeszcze lubicie na YouTubie? Friza i Misagę. O, ja też ich lubię. O, Oliwii dała mi prezent. Dobra, to szybko otwieramy i zobaczmy, co jest w środku. Jako ostatni prezent na dzisiejszym odcinku. Pam, para, pam. No rewelacja. No dobra, misiaki, żegnamy się. Całuski.
Piszcie mi koniecznie, co takiego chcecie zobaczyć w kolejnym odcinku i czy w kolejnym odcinku kupić sobie VIPa. Pamiętajcie o subskrypcji.
Z dzwoneczkiem.
Pa wszystkim, dziękuję za oglądanie.
Mam nadzieję, że nasze gwiazdorskie zabawy Wam się podobały. Koniecznie pamiętajcie o kciuku w górze, subskrypcji, a my widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki, pa!